Witajcie serdecznie, kochani, w kolejnych wtorkach z 30. Tym razem marzec i pierwszy wtorek z 30. Zgodnie z tym, co zagłosowaliście w ankiecie, wykluczyliście kosmiczne 7. Więc mamy playbook jedyneczkę, brylanty czwórkę, krzyżówkę piątkę, portfel siódemkę. I <clears throat> skoro się tak ułożyło, że nie powtarzają się, to lecimy od jedynki. Sprawdzę, jest dzisiaj siódmy, o ile ja dobrze liczę, <clears throat> ale zobaczymy, co z tym playbookiem. Czy będzie wygrany, czy będzie przegrany. Dla mnie zawsze był wzrot, chyba z raz 60. 2, 33, 14 i 22. A jest 19 i 3, 31, 23 i 34. No, polecieli na grubo. 11, ale jest 7, playbook jest wygrany pięknie. 22, druga wygrana. Jedynki nie ma i szesnastki nie ma. <clears throat> Tu szukamy rubinu, który mnoży i siódemki. Rubina chyba jeszcze nie miałam. Kufer, perła, worek, korona, moneta jest siódemeczka, lustro, pierścionek i portfel. Czyli pewnie będzie zwrot. Ale dobry i zwrot z tych 120 złotych zainwestowanych we wtorki. Szmaragdowa, szminka, 7, 7, o i jest wygrana gra. Tu szukamy 3 siódemki, oczywiście 7, trofeum, róża, kufer i korona. Kufer, szminka, 7, 7 i prezent, 7, 7, worek, korona i garnek. No ciekawe, czy będzie zwrot, czy więcej. 7, 7, róża, szafir i gar. Perła, 7, prezent, moneta i perfumy. Bransoletka 7, szafir 7 i perfumy. Jedna wygrana. Ametystowa, dwa takie same. Kufer, korona. Lustro, lustro jest wygrana. Kufer, portfel tu nie ma. Worek, worek, druga wygrana. Perła, moneta, złoto, perła, portfel, pierścionek, moneta, złoto.
Czyli jest 6 wygranych. Teoretycznie tu już nie powinno nic być wygrane. A jak będzie, to będzie więcej. Lustro, pierścionek, dzwonek, perła, perfumy, świnka, korona, perfumy, podkowa, świnka, siódemka, siódemka i siódemka, a to mnoży. A zobaczcie, a to mnoży, ale super playbook się trafił. Nie miałam nigdy siódemek. Dzwonek, róża, perła, plik, prezent, prezent i prezent. Wow. Róża i moneta. No i tutaj wygrywający symbol mamy worek, a mamy lustro, perłę, mamy worek, mamy worek, wow. Mamy perfumy, kuferek, mamy pierścionek i złoto. To sobie odkryjemy na koniec. Wow, lecimy od początku. I mamy siódemkę i 22. Jest dyszka. To ile tu jest? A siódemka mnoży? Nie. Dyszka. 20. Ho, ho, ho. 30. 40. Stuwa. A tu gryz, zobaczcie, nie zdrapałam. Pierścionek, korona. Czekajcie, nie widzicie, już się zmieszałam. 10, 20, 30, 40, 50, 60. To już jest 60. No to jeszcze mam wygrane. 60. To już teraz sobie tutaj sprawdzimy, czy jest coś takiego samego. Nie, tu nie ma. 60, 70, 80, bo jest 5 razy 2, 80, 90, 100, stuwa. Na tym playbooku jest stuwa. Tak, to jest 7 stopnia. Stówy nie miałam. Piękny playbook. Piękna ale jedynka. Jeszcze raz Wam <clears throat> to policzę, bo coś, żebym nie przemieszała. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Kontrolne P, może i P, ja nie pamiętam. Aż nie kojarzyłam, że będzie tak. PP. Piękny playbook. Oby kolejne wtorki coś dały, nawet jak nie dadzą, no to już nie jest źle, bo jest fajne zaczęcie na kwietniowe wtorki, jeśli się uda, z pełnym portfelem albo właśnie z playbookiem. Dobra, kochani, ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia do kolejnych, nie tylko wtorków. Pa, pa, pa.